Hej kochani, to Paulina, witam znowu na moim kanale. Jeśli jesteście nowi, to zapraszam do subskrypcji wszystkich, którzy są już ze mną chwilę. Bardzo miło mi znowu Was powitać dzisiaj. Przychodzę z rzeczami z Aliexpress. Dużo różnych rzeczy, już nie tematycznie z sukienkami, tylko mamy kilka fajnych rzeczy, więc zaczynamy. Zacznę od tego topu. Jakby szukam troszeczkę, próbuję zwiększyć w swojej szafie posiadanie takich rzeczy, które są bardzo przydatne, bo wiecie, że mam tendencję do impulsywnych zakupów, które później okazują się no niezbyt na co dzień. To bardzo mi się często zdarza, więc postanowiłam, że czas to trochę zmienić, bo no niedługo nie będę miała czego z czym nosić, a jednak jak wrócimy, bo ja wracam na uczelnię prawdopodobnie, no to będzie mi to potrzebne. Mamy 95% czegoś i 5% czegoś, więc składu Wam nie podam. Rozmiar M, ale ten materiał wydaje się, że to mogłaby być bawełna. Jest lekko przeźroczysty, ale nie jest z nim aż tak źle. Tu stanik myślę, że spokojnie będzie można założyć. Ona jest krótsza, to jest taki crop, ale oczywiście większość rzeczy ja mam w szafie jednak z wysokim stanem, więc myślę, że to będzie bardzo przydatne do nawet jakiejś zwykłej katany, więc bardzo prosta stylizacja z taką bluzeczką. Myślę, że to się sprawdzi, myślę, że ta bluzka jest fajna jakościowo, więc przymierzam. Muszę przyznać, że ta bluzka bardzo mi się podoba, według mnie świetnie leży. Jest fajnego, elastycznego materiału. To, że jest jak crop top, jest idealne, bo nie trzeba wciskać materiału, więc wszystko się dobrze układa. Tu jest problem lekki, że lepiej to by było bez stanika oczywiście, albo bez ramionczek. Tu akurat nie mogę z niego wyciągnąć, nie mogłam teraz znaleźć z tego z wyciąganymi, więc tak. A bez stanika tutaj trochę ciężko, bo jednak, no wiecie, trochę prześwituje. Dla niektórych to pewnie nie jest problem. Dla mnie przy białym to jest lekki problem, ale tak ogólnie według mnie jest 10 na 10. Nosić ze stanikiem, z odpinanymi rączkami będzie perfekto. Ja jestem bardzo zadowolona, tym bardziej, że jest to dość tani zakup, ta bluzka jest naprawdę tania, więc polecam. Kolejna rzecz. To jest coś w stylu bardzo mojej mamy, ale powiem Wam, mi się też to w miarę podoba. Jakby podobają mi się kolory tego. Jest to niby chyba sukienka, ale to jest bardzo, bardzo krótkie. Jakby nie wiem, czy to jako sukienka by dało radę, ale na przykład moja siostra nosi prawie wszystko z krótkimi spodenkami pod, więc myślę, że to by też się z tym sprawdziło. Ja niestety nie lubię krótkich spodenek. Mam jakąś awersję, spódniczki mogę nosić, ale krótkie spodenki nine, nine. Tylko tak bardziej po domu właśnie, jakieś bardzo luźne, takie dresowe to tak, ale na przykład jeansowych już nie założę, nie przepadam za sobą w nich. Sprawdźmy najpierw skład. 100% poliester, tak myślałam, bo to jest taki, wiecie, przeźroczysty materiał i podszewka, że to będzie taki składzik. Rozmiar M, luźne, szerokie, oversize'owe, kolory już takie trochę właśnie tu są jesienne, ale latem też myślę, że da się z tego coś fajnego zrobić. No jestem ciekawa jak z tą długością, bo jako bluzka to jest dla mnie chyba trochę za długie, a nie wiem, czy nie za krótkie na sukienkę. To jest częsty problem z takimi rzeczami, że to jest trochę za krótkie właśnie na sukienkę, a za długie na bluzkę.
Ja nie lubię takich miszmaszów długościowych, dla mnie musi być ok długość, żeby móc to założyć, więc zobaczymy, przymierzam. Powiem Wam, mi się to nawet podoba, to ma coś w sobie, to nie jest sukienka, zdecydowanie. Ja ubrałam pod to po prostu czarne, krótkie spodenki i to jakoś działa. Moja siostra tak bardzo często nosi sukienki i to ma sens tak naprawdę, tylko ja nie noszę jeansowych, ona nosi zawsze prawie jeansowe i to prawda, że trochę lepiej to wygląda, ale na przykład to będzie świetne dla mojej mamy. Moja mama kocha takie oversize'owe rzeczy, do tego na przykład czarne rurki, ona będzie z tego naprawdę bardzo zadowolona, nawet ma coś bardzo podobnego w swojej szafie. Ja nie jestem przekonana też do kolorystyki, chyba ogólnie jakoś się nie dogaduję z tym. To nie w moim stylu, mam wrażenie. Nie wiem, czy też tak uważacie, że to do mnie nie pasuje za bardzo. Ale nie mam się za bardzo też do czego przyczepić, ale dam temu 9 na 10, bo trochę się elektryzuje. Oczywiście fajnie, że jest ta podszewka, wszystko jest, wiecie, fajne jakościowo, dobrze wykonane, ale 9 na 10, bo jednak elektryzujący się materiał to nic przyjemnego, chociaż jest on cienki i powiem Wam, nie jest taki potliwy, więc to na duży plus. I kolejne, ładna, klasyczna, bezpieczna bluzeczka z luźnego materiału. Ona ma tutaj, widzicie, takie ciekawe ramionczka, jakby tu z tyłu się nam krzyżują. Co jest jej największym plusem, to to, że ona ma tutaj nawet dodatkowy materiał z przodu, żeby jednak jak założymy, jakbyśmy chcieli, już się uparli, chociaż tutaj no wolałabym założyć jednak stanik, ale jakby się ktoś bardzo uparł, to może by się dało bez stanika ją założyć. Rozmiar M. Mi się podoba, wiecie co? Jest taka materiał, skład materiału, czy jest tu jakiś? Nie sądzę, żeby był. Nie kojarzę, była metka, nie ma metki, ale myślę, że to jest trochę sztuczne jednak, bo to taki odgłos wydaje sztucznego materiału, ale przy takich bluzkach to się tak naprawdę najczęściej sprawdza, nie jest to jakoś bardzo uciążliwy ten poliester. Podoba mi się, myślę, że będzie właśnie fajna do takich prostych, jakichś łatwych stylizacji. Uuu, ta jest w ogóle czaderska, strasznie mi się ta bluzka podoba, jest elegancka, świetnie się prezentuje, ma tutaj z przodu tą dodatkową warstwę materiału, więc jakby się ktoś uparł, to myślę, że bez stanika też by się dało. Z tyłu te paseczki też są ciekawe. Elegancka, ona po prostu mam zwykłe, czarne, takie naprawdę te zwykłe spodenki i uważam, że stylizacja jest wyjściowa. Można by się nawet do pracy, myślę, tak ubrać ze szpilkami i nie byłoby z tym większego problemu. Naprawdę bardzo fajna rzecz, bardzo praktyczna bluzeczka i według mnie ma bardzo ładny kolorek, dobrze się w nim czuję. 10 na 10, materiał jest ok, wszystko jest ok, nie gniecie się, to jest duży plus tego materiału, że on nie jest taki właśnie gniotący się, to jest bardzo duży plus i że ładnie się układa, więc myślę, że może być 10 na 10. Mam nadzieję, że też tak uważacie. Next.
One chyba przychodzą z paskiem, ale teraz nie jestem w stanie znaleźć tego paska. Kupiłam sobie spodnie, takie dość luźne, z wysokim stanem, mam nadzieję, że będą luźne. Rozmiar L, chociaż nie wiem, jak to właśnie będzie z tym rozmiarem. Bardzo modne, mają w ogóle bardzo metki zarowe, bardzo, bardzo mocno. Wydaje mi się, że nawet je widziałam w Zarze. Te spodnie są takie, wiecie, trochę eleganckie, trochę na co dzień, łatwo będzie na przykład z tą przed chwilą bluzką stworzyć z tym fajną, taką ciekawą stylizację. Myślę, że to będzie wyglądało dość ciekawie i jakościowo te spodnie są naprawdę dobre, one są porządne, grube, lekko elastyczny materiał, nie za mocno, więc tutaj trzeba poczytać ten rozmiar, ale klasyki, więc przymierzam.
Są zarąbiste. To są najlepsze spodnie, jakie mam. Uważam, że wyglądam w nich po prostu petarda. Tak podkreślają talię. Mogłabym jeszcze mocniej spiąć. Po prostu będzie talia osy, czyli moje spełnienie marzeń. Nie, no o Jezu, tak. To są najlepsze spodnie, jakie mam w Zali, dosłownie. Uwielbiam ten sklep, bo tam też kupuję te spodnie takie elastyczne, trochę ale jeansy te czarne. I te spodnie też są super, nie zawiodłam się. W ogóle uważam, że mogę w 100% je Wam polecić i będziecie z nich zadowoleni, bo jakościowo są super, krojem są super, no 10 na 10. Jeśli trafiłam na spodnie, które leżą, to nie mogę dać innej oceny, bo to jest zawsze największy dla mnie problem, po prostu życiowy problem, żeby trafić ze spodniami. Jestem zadowolona.
No i zamówiłam drugie spodnie, tu już mam pasek, znalazłam, niebieski pasek taki właśnie z nimi przychodzi. Te spodnie są znowu dość podobne, jedyne co to one mają takie zakładki, trochę taki vibe znowu tych lat 90. Rozmiar znowu wzięłam L. Tu składów nie ma w tych materiałach, w spodniach najczęściej nie ma metek, jeśli chodzi o skład. Materiał ten jest o wiele cieńszy, więc on jest jeszcze fajny na taką właśnie teraz porę, że niektóre dni są chłodniejsze, więc myślę, że te spodnie by się sprawdziły. Mają fajny kolor, znowu się trochę boję o ten rozmiar, jak to jest ze mną i spodniami, wiecie, że mamy często różne kosy, jeśli o to chodzi. One są właśnie bardzo, bardzo luźne. Ten materiał jest taki lejący, przyjemny. Wydaje mi się, że to będzie nawet udany zakup, jeśli one będą rozmiarowo dobre. Przymierzam.
Te spodnie są naprawdę fajne, one mają trochę taką specyficzną długość, rozmiarowo są na styk, więc to jest jakby mój problem. <laughs> To jest L-ka, więc ja muszę chyba po prostu do nich jeszcze trochę schudnąć, ale jak schudnę, to na pewno będę je nosić, bo bardzo się w nich dobrze czuję. Mam wrażenie, że są fajne jakościowo, nawet ta długość mi nie przeszkadza, jakoś tak z tą bluzką w ogóle bardzo mi się podobają. Widziałam się przed chwilą w lustrze i uważam, że wygląda to naprawdę dobrze, do tego szpile i jest stylizacja, spodnie.
9 na 10, dlatego że ta długość. Jakby wydawało mi się na zdjęciach, że one są normalnej długości, może kwestia, że źle zobaczyłam, ale tak mi się zdawało, że są normalnej długości, więc za to jedynie odejmuję, ale teraz mi to nie przeszkadza, więc tak.
I ostatnia rzecz, ja zamówiłam dużo jakby bluz ostatnio i tego typu rzeczy, więc mamy bluzę. W pięknym kolorze. Ja już chyba mam jedną nawet taką bluzę, może trochę inną. Ta jest długa, jest dość długa, więc myślę, że ona by... Nie, no za tunikę nie, chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Chociaż może. Zobaczymy, jak przymierzę, bo teraz ciężko mi jest określić jej długość. Czy to jest zakrywający tyłek, czy nie. Skład materiału to 23 bawełna, 71 poliester i 6% wiskoza. Skład jest tak naprawdę dobry. Ona ma takiego misia w środku, jest przyjemna, taka mięciutka, wiecie, idealna i pasuje do moich włosów. Znaczy już one takie trochę szare się zrobiły, ale wydaje mi się, że to będzie naprawdę do nosaków, jakby bluzy. To się przydaje ostatnio coraz bardziej. Tak sobie myślałam, że jeśli uda mi się gdzieś pojechać pod jakiś namiot, to byłaby przydatna rzecz, tym bardziej kolorystycznie mi się bardzo, bardzo podobała. Przymierzam.
Podoba mi się ta bluza, znaczy ogólnie ostatnio jestem wielką fanką bluz, więc tak. Wiedziałam, że się z nią polubię. Miałam coś bardzo podobnego, tylko w kolorze różowym. Ona jest fajnej jakości, ma ten misiek pod spodem i jest piękna kolorystycznie. Bardzo mi się ten niebieski podoba. I myślę, że mogę ją też Wam w 100% polecić. Dla mnie to jest 10 na 10, bo po prostu, no to jest bluza taka, jaka miała być, jak wygląda na zdjęciach. Cena jest jej chyba też dość spoko z tego, co pamiętam. Więc myślę, że jeśli ktoś lubi tego typu bluzy, to mogę polecić. Dzisiaj mogę tak naprawdę wszystko polecić, takie szybkie podsumowanie. Najmniej jestem zadowolona z tej tuniku sukienki, bo po prostu to nie jest coś w moim stylu, ale wiedziałam, że tak będzie i trochę bardziej zamawiałam to z myślą o mamie, bo ma coś takiego i wygląda w tym super i bardzo lubi to nosić na zrządnej skórze. Jak widzę coś podobnego, to będzie miała w innym kolorze i będzie mogła sobie nosić na zmianę, więc jej się przyda. Ale tak, zapraszam Was do subskrypcji, do lajkowania na moje inne strony i tak jak zawsze do zobaczenia niedługo.